Dzień dobry, dzisiaj będziemy gadać o bitach, y, o grupie bitów do ataku Zap, Point y, oraz Level, no i wszystkie inne płaskie. Vortex jest najcięższy do opanowania, a Taper to chcę wspomnieć, że jest coś pomiędzy. No i to są dwie grupy, które będziemy mówić, o, robić dzisiaj techniki i mówić, jak tutaj technicznie grać. Pierwsza technika to jest tungsten drop. Chcemy zostać na tej krawędzi jak najdłużej i zejść w dół, zdropnąć się yy, od tej lepszej strony. Dlatego to się nazywa tungsten, bo jest od lepszej strony. I co tu mamy? No, na, na ataku najważniejsze jest, wiadomo, będę robił co innego na ataku, co innego na defensywie ten tungsten. Aczkolwiek najważniejsze, żeby spadł i walnął mocno w dół. Czym dłużej, tym lepiej, bo wtedy większa szansa, że przeciwnik będzie na środku, yy, że spadnie, odpadnie z sił. I wtedy my uderzymy, du, du, uderzymy mocno, pyk, w dół. I to jest właśnie ta technika. Mogę ją pokazać właśnie, pyk. Była w miarę dobra, była prawie idealna. Aczkolwiek, no, mogę pokazać ją wiele razy. Czym dłużej, tym lepiej. Teraz wyjdzie mi dużo lepiej. I pyk. I dużo szybszy moc. I teraz, okej, co się stało? Puściłem za lekko i przez to yy, złapał i wyleciał na extreme finish. To jest dobrze, że się to stało, bo prawdę mówiąc, no to się stanie. Jeśli będziesz puszczał tego tungstena na poincie, na takich bitach yy, z czternastoma, dwunastoma gearsami, może się zdarzyć, że wypadnie. Puszczam mocniej i nawet jest dużo spokojniejszy, jak spadnie po tym mocniejszym ataku. Ale zaraz coś hitnie, znowu, znowu zacznie szaleć. Więc to jest właśnie tungsten drop na poincie. Na jakich bitach możemy go używać? No wiadomo, że jeszcze zap, wiadomo, że jeszcze level oprócz tego pointa. Yy, to są właśnie ta grupa, o którą chodzi. Na rushu też można, ale to nie jest, yy, nie jest zalecane, bo rush wiadomo można, ale ma dużo innych zalet rush, z których należy korzystać. Zap jest idealny na przykład. Tak samo można robić, tak samo point i level, robić tego tungsten dropa. Żeby jak najdłużej tu był, spadł w ziemię, uderzył mu raz, a porządnie. To nie polegamy w tej technice na extreme dashach, więc yy, dlatego, dlatego no co? Tungsten drop. Więc tak, jak tutaj yy, atakować bitem rush? Jak tutaj zrobić rushem? Okej, jeśli wiemy, że przeciwnik nie ma umiejętności, żeby zrobić takiego reverse extreme dasha od tej zł-, złej strony, to yy, wiemy, że puści na sto procent na środek. Więc tak, mamy trzy możliwości. Trzy, yy, przede wszystkim te możliwości są... Yy, jedna jest taka, żeby atakować go z jednej strony cały czas. I to dysk będzie się tak ruszał w tym miejscu mniej więcej. Tak możemy go puścić pod kątem. No i to wygląda mniej więcej tak. Pyk, pyk, no i no będzie atakował. Jeśli przeciwnik jest po złej stronie, no raczej wygramy dzięki temu, że lepiej stoimy. I będzie tak bił i dopychał do, Kiszonek. Więc tak, yy, kolejna opcja jest taka, żeby zrobić szybki instant X-dash. Jak zrobić taki na rushu? Celujemy w to miejsce i chcemy, żeby najszybciej złapał tą krawędź i zrobił extreme dasha. Okej, więc spróbuję to właśnie wykonać. Okej, nie wyszło, nie jestem w tym dobry, nie jestem ekspertem od rusha, nie, nie gram rushem. Ale spróbujemy jeszcze raz, żeby to właśnie wyszło i żeby zahaczył tą linię i zrobił szybko X-dasha, żeby walnął od razu B A w środek. Z najlepszej techniki. Okej, wyszło. Teraz wyszło, to było, teraz było idealnie. Teraz była perfekcja, czysta perfekcja. No i co? Nic tylko się cieszyć. I ostatnia technika to jest tak jakby tungsten drop, ale bardzo dłuższy. Dlaczego jest to takie super na rushu? Yy, ponieważ on jest strasznie przewidywalny, zawsze zachowuje się tak samo, jak ktoś zachowuje się tak samo, to jest po prostu świetne. Zobaczycie, o co chodzi. Yy, więc tak, puszczam sobie tutaj reverse, yy, o Boże, tungsten, ale bardzo daleka, bardzo zaczynam wcześnie i w szup. Długo się trzymam, wiadomo. I to, co coś chodzi, to że będzie o, od razu będzie Extreme Dash. Więc nawet jeśli nie trafisz za pierwszym, możesz trafić za drugim i to się, yy, to jest bardzo przewidywalne. To dlatego to jest super, to zawsze można robić na rushu, bo na poincie point nie jest aż tak przewidywalny jak rush. Więc to chcę powiedzieć, nie? Że yy, ta technika właśnie to w niej chodzi. Dwa fajne, solidne ataki. Kolejna technika po lepszej stronie, yy, którą możemy używać i na poincie, i na yy, bitach płaskich. Yy, generalnie to jest strategia typu tungsten, tylko że uderzamy dużo mocniej i dużo cięższa technika to jest. Chcemy wejść głębiej. Yy, dziwnie to brzmi, <laughs> ale chodzi o to, żeby nie tutaj po boczku, jak zawsze, tylko tutaj głęboko i spaść mocniej. Okej, jak to robimy? Może mi to nie wyjść, ale wiem, że mi wyjdzie, bo to nagrywam jako voiceover. Yy, no tutaj przybliżamy się jak najbliżej, wiadomo. I mocno dopychamy tą wyrzutnię jeszcze. I wyszło idealnie. I spadek jest dużo mocniejszy. Nawet jeszcze jakiś X-dash wejdzie. Okej. I to był... Nie powiedziałbym, że zawsze będą te extreme finisze self K O, bo to był low flat, na low flacie łatwo takie coś. Okej, jak puszczać po drugiej stronie atakami? Bo wiadomo, że możemy robić te techniki wcześniejsze, yy, ale jest właśnie problem, że jest rod. I często ludzie będą po lepszej stronie puszczać tego roda na tungsten. I, jak, I to jest bardzo mocna technika i nie ma praktycznie na nią żadnej dobrej kontry, jeśli atakiem chcesz wygrać. Możemy jedynie zmaksymalizować szanse, yy, więc jeśli ktoś puszcza tungsten, to wiadomo, że zrobimy tego X-Dasha instant, to co się stanie? Nie trafimy. I jeszcze wylecimy i to rzadko się zdarza, ale już na pewno ten najmocniejszy cios mamy stracony, ciężko będzie wygrać. Okej, co chcemy zrobić, żeby puszczając z tej gorszej strony tego roda z tungstena wybić? Yy, coś, coś, coś prostego.
Celujemy w to miejsce. Pyk. Chcemy wyrzucić go z takiego balansu tego roda. Chcemy wyrzucić z tego balansu. Chcemy, żeby on właśnie jak po tym uderzeniu złapał te ząbki, jak tu walnie, i nawet sam wyleci na sylwkę ją. Yy, no i to, to o to tu chodzi. Yy, żeby, to jest największa szansa, co możemy zrobić. Ewentualnie możemy pójść pod skosem na tego roda, żeby zamagazynować energię i potem dopiero zaatakować. Ale no najlepiej chyba właśnie atakować pod różnymi kątami tego roda wywalić stamtąd. O, na przykład jak tutaj. Nie widzieliście tego luncha, ale zrobiłem go tak, że spadł dokładnie w tamto miejsce na tungsten, ale z drugiej strony. Da się to zrobić, jest to ciężkie. Na pewno jest to ciężkie, ale możliwe. Yy, więc to chyba tak można grać tym atakiem po drugiej stronie. Ewentualnie można tak jakby dopchnąć. Yy, puścić, jak tu mamy roda, wiemy, że przeciwnik, okej, nie puszcza na tungsten i idzie na środek, to dopchnąć do, do tyłu. Pyk. No żeby zrobił taki, zrobił taki atak, to samo praktycznie co ta pierwsza technika na rushu. Na poincie, na rushu działa tak samo, na tych wszystkich innych bitach. No działa to w ten sposób, że jesteśmy po tej lepszej stronie i z tej strony atakujemy. Yy, jesteśmy dalej od kieszonek. Ale no to, to jest nie aż tak skuteczne, nie jak przeciwnik zagra tungsten. Ale jak przeciwnik gra jak, jak debil, <laughs> to możemy tak zrobić, no. Więc to chyba tyle. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, lajka i takich rzeczy. Yy, jeśli jakieś techniki nie powiedziałem do ataku, napiszcie mi o tym, ja zbadam sprawę, nagram drugi odcinek. Yy, tego kontentu trochę jest. No i co? Siemanko, bajo!